Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Witamy Was w najpyszniejszym odcinku z Lille. E, dzisiaj tutaj spod kościoła świętego Maurycego, niezwykle kunsztownego kościoła i pięknego się e, witamy. E, ale Francuzi swój kunszt pokazują nie tylko w, w architekturze. Zobaczcie, jak oni pięknie pakują takie cudeńka. Mamy takie piękne ptysie e, właśnie z takiej cukierni Merveilleux de Fred, Aux Merveilleux de Fred. E, To jest już sieć dzisiaj tak naprawdę. Wszystkie punkty łączy jeden wspólny element, czyli takie żyrandole przepiękne.
Kryształowe, ogromne.
No i to jest po prostu niesamowite, jak oni pięknie to pakują.
<laughs>
U nas już w Polsce też coraz częściej różne lokale, jak Odette chociażby, pakują też w tak, a Lucullus też tak tutaj wiedzie prym, pięknie pakują pudełka, no ale Francuzi, no to tutaj kunsztownie.
Tak.
Francja, elegancja po prostu nawet w tak przyziemnych rzeczach jak e, drobne słodkości.
Musi pasować do wytwornej kreacji, żeby można było sobie na drogę kupić takie słodkości i wyglądać elegancko. Ciekawe, jak smakują, ja się nie mogę już doczekać, bo wyglądały przecudownie i mieliśmy dużo smaków do wyboru, ciężko się było zdecydować.
No i też zachęcający był ten proces tworzenia, bo tam widać było, jak pracownicy właśnie tej cukierni to na bieżąco wytwarzają, robią cały czas. Zresztą kolejka stała. My akurat poszliśmy może do nie najpiękniejszego lokalu, ale do najpraktyczniejszego, bo jednak na dworcu była nam bardzo po drodze, bo, bo lecimy zaraz też w kolejne miejsca. Na dziś zabieramy Was właśnie w podróż kulinarną po Lille. Będzie dużo słodkości tak naprawdę. Ja patrzyłem sobie na mapę, którą gdzieś przygotowuję zawsze przed wyjazdem i najwięcej chyba ze wszystkich wyjazdów tutaj zaznaczyłem cukierni, cukierenek, piekarenek. Tak naprawdę no Francja tutaj właśnie na północy mm, najbardziej chyba mnie e, zachęciła tymi słodyczami, tak.
Na słodko.
No bo reszta to są frytki, sosy, ale...
Co jest, co jest niespodziewane, bo Kuba nie jest jakimś super fanem słodyczy, to raczej ja. A to Kuba zazwyczaj robi research kulinarny, więc dzisiaj mnie Kuba zaskoczył. <laughs>
Dokładnie. No i co? Jeśli jeszcze nie, nie subskrybujecie naszego kanału, to pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek i być z nami na bieżąco. Wtedy nie przegapicie na pewno żadnego odcinka.
Nie przegapicie go też zaglądając na nasze social media, czyli na Facebooka, na TikToka i na Instagrama, gdzie na bieżąco re- relacjonujemy nasze podróże kulinarne.
A zwłaszcza podczas wyjazdów. Wtedy dużo relacji na Instagramie się pojawia, robimy wyróżnioną relację, pokazujemy, co cały czas jakby widzimy, jak żyjemy, co doświadczamy, czego doświadczamy, więc warto te relacje sobie wtedy przeglądać, jeśli jesteście ciekawi, jak poszczególne miejsca wyglądają.
Tak.
A jak wejdziecie w nasz profil, to na górze macie podpięte wyróżnione te relacje, więc to nie jest tak, że jak w dwadzieścia cztery godziny jej nie zobaczycie, to koniec, kaplica E, Zawsze możecie sobie do nich wrócić, jeżeli będziecie w jakieś miejsce się wybierać, albo jeżeli będziecie szukać jakichś inspiracji podróżniczych, no to zachęcam was do tego, żeby właśnie wejść w nasz profil na Instagramie i sobie tam te wyróżnione relacje przejrzeć. A my już e, lecimy, jest rano, jesteśmy głodni, więc e, zaczynamy od słodkości, ale na wakacjach często e, nam się zdarza słodkości jeść na śniadanie, na kolację.
Tak. Albo na kolację. <laughs>
Tak, e, ale też potem na pewno znajdziemy coś e, konkretnego. Lecimy. Jak?
Mm, pyszne, strasznie słodkie, mięciutkie, beza. W środku ja mam krem z kasztanów i do tego chyba jakaś bita śmietana albo taki krem waniliowy, nie wiem, ale to jest przepyszne. Takie śniadania <laughs> mogłabym jeść codziennie. Do tego jeszcze mi tylko brakuje małego espresso i byłaby pełnia szczęścia.
Kurczę, ale to ma ciekawą konsystencję. Ja się spodziewałem, że to będzie bardziej jak te ptysie takie wydemki, co je, wydmy, co jedliśmy w Arcachon, pamiętasz?
No.
A to jest beza z kremem. No ja mam akurat pralinę, więc smakuje naprawdę jak pralina. Te orzechy, orzeszki pewnie dają ten pralinowy taki posmak.
No właśnie, ja miałam obsypane z wierzchu też bezą.
Chrupiące. Ale bardzo delikatne, takie puszyste. No super, coś, coś naprawdę takiego niespotykanego. Nie jadłem czegoś takiego chyba nigdy. Trochę to mi przypomina takie szwedzkie ciasto Oscar, które jest beza przekładana z kremem i z migdałami. Trochę podobne, ale to myślę, że ze względu na tę wersję smakową, którą ja wybrałem, no bo jak ktoś sobie wziął czekoladową, czy by wziął, czy, czy jakąś taką różaną, no to pewnie te skojarzenia by były inne, ale tutaj no naprawdę coś pysznego, wyjątkowego. Musicie tego spróbować, jak będziecie w Lille na pewno.
Podczas zwiedzania Moulins, tutaj tej industrialnej dzielnicy Lille, trafiliśmy na Les Halles de Wazemmes, czyli na takie hale targowe właściwie, ale to jest taki targ bardziej jedzeniowy, bym powiedział, a w zasadzie jest tu żywność, którą można zabrać do domu, ale jest też gastronomia, można napić się piwka, wina, ale też zjeść coś. No i my zdecydowaliśmy się na naleśniki. Naleśniki z Francją kojarzą się no niezaprzeczalnie, ale to są niezwykłe naleśniki, bo to są libańskie naleśniki, które w różnej formie mięsnej, wege są serwowane. No i my zdecydowaliśmy się dzisiaj na tę wege, chociaż od dzieciaków spróbowaliśmy też mięsnych. Ja mam zatar z serem, jest naprawdę bardzo, bardzo aromatyczny. Ten zatar daje mocno w nozdrza, ale potem można chlusnąć sobie dobrego e, flamandzkiego piwa e, i wszystko jest ok. E, Shawarmę, którą spróbowałem, no naprawdę czuć tam miętę, czuć tam ser i warzywa, jest bardzo, bardzo dobra. A kurczak, co ciekawe tutaj, czyli to jest cik, cik, zaraz Zocha mnie najwyżej poprawi, jak będzie wam opowiadać o swoich e, e, wrażeniach, no to już taki bardziej kwaskowaty, świeży z warzywami, coś bardziej dla tych lubiących fit.
Mój naleśnik jest z zatarem i z labnechem, czyli z takim delikatnym kremowym serkiem. Są też świeże zioła, ale jest to taka bardzo delikatna i lekka kompozycja. Do tego mamy piwko. Kuba wziął jakieś bière artisanale, czyli takie domowe, pewnie miejscowe, nie wiem, jeszcze się nie wczytywałam tutaj w etykietę. Na pewno zresztą, to jest Flandria, jest generalnie stolicą piwa, także tutaj wino może nie jest w odstawkę odstawione, ale jednak piwo tutaj jest, gra główna skrzypce. Do wyboru mieliśmy kilka tutaj opcji, bo i portugalskie jedzenie, i włoskie, i jakieś rameny, czy nudle takie bardziej wietnamskie, ale jednak te talibańska naleśniki nas skusiły. Bardzo w ogóle fajne miejsce. Można podejrzeć od początku, jak te naleśniki się robią, jak się podgrzewają, smażą, także to wszystko Wam też pokażemy. Myślę, że to był bardzo dobry wybór, bo naleśniki są przepyszne. Całe miejsce, tak jak Kuba wspomniał, to jest właśnie taka hala, to trochę targowa, gwarna, na, na samym środku w sercu są ustawione stoły, przy którym można zjeść e, kupione jedzenie, można właśnie zrobić zakupy do domu, świeże warzywa, owoce, oczywiście mięso, owoce morza są tutaj bardzo wyeksponowane i pięknie wyłożone, odświeżane co jakiś czas taką mgiełką wodną, takiego, takiej opcji jeszcze nie widziałam, ale świetnie to wygląda.
Nie zostaw się.
Ryb, całe mnóstwo, oczywiście ostrygi, małże, no wszystko, co sobie wymarzycie, można tutaj znaleźć, nie zapominając również o serach francuskich, których jest tu całe mnóstwo.
No my właśnie po kolacji, w bardzo przyjemnej kolacji i smacznej we francuskim wydaniu. W sumie tak przed chwilą gadaliśmy, że w zasadzie tosty, nie? No ale to są croque, a croque to są tradycyjne e, francuskie tosty, które przygotowuje się na różne sposoby. No najczęściej w Polsce spotykamy się z croque monsieur i croque madame, ale my dzisiaj próbowaliśmy croque Welsh przede wszystkim. E, Lu, to była taka wariacja chyba o tym croque Welsh, ale w wersji wegetariańskiej, bo tam zamiast wędliny, którą dostajecie jambon, którą dostajecie w Welsh, to w tym Lu dostaliśmy kapustę i marchewkę, tak?
I drugi to się nazywał Lu. Wegetariańskiej, tak.
To była kapusta kiszona?
Tak.
Nie wiem, nie, kiszona chyba nie, Francuzi to, ale jakaś taka piklowana.
Y była taka jakaś piklowana, bo była dość kwaśna, ale w ogóle generalnie genialne te tosty były. Wszystko na świeżo przygotowywane, malutki lokal. To porozmawialiśmy chwilę z właścicielem, tak.
Tak, ale, ale urokliwy bardzo.
Tak, tak, tak. E, w karcie w zasadzie same tosty, <laughs> ale o to tu chodzi właśnie, żeby to były też paje, tak, tego nie próbowaliśmy.
Ale też paje. Też paje. My akurat, bo to raczej na śniadanie i brunch, a my właśnie taką późną porą dotarliśmy e, gdzieś w przerwie, a w zasadzie po, po ciężkim dniu zwiedzania, więc e, no już e, raczej te krok były przewidziane o tej porze.
Tak. Tak, tak, tak. No i co jest w tostach najważniejsze, to jest ten ser. A ten ser był tutaj niewiarygodnie dobry. Nie wiem, czy tobie też tak smakował, ale jakościowo tak.
No ale też jakość, ale jakość samego pieczywa też to było chrupkie, ale też maślane, no na pewno kaloryczne, ale to już o to się nie, nie martwimy, bo jesteśmy we Francji tylko, tylko cztery dni w zasadzie, więc no, no chyba przeżyjemy to jakoś.
Tak, no. <laughs> Damy radę.
No a co powiedziałaś jeszcze, że taki mały lokal, pan tutaj właściciel powiedział, że osiem miesięcy temu otworzył chyba ten lokal. E, Ciężko tutaj pracuje na swoją markę i faktycznie znaleźliśmy go dzięki temu, że na Google ma stosunkowo dobre opinie, a też musimy zaznaczyć, że w Lille przynajmniej jesteśmy zaskoczeni, bo jest mało tych lokali, które, które mają takie opinie cztery osiem, cztery dziewięć, to w ogóle nie, nie znajduję. Ten ma cztery siedem i to jest jedna z lepszych opinii, jakie, jeden z lepszych tych skorów, jakie można spotkać, więc my tutaj no, podpisujemy się też pod tym, że jest to naprawdę fajny lokal.
Tak.
Nie jest najtańszy, ale we Francji w ogóle nie jest tanio, więc nie wiem, czy jest sens o tym gadać. My tu skorzystaliśmy z takich zestawów. To jest zestaw, że bierzecie sobie właśnie, wybieracie kroka, do tego dobieracie taki cider i napój bezalkoholowy na zimno i to chyba tam dwanaście i pół euro kosztowało. To zależy, jak weźmiecie jakieś bardziej zaawansowane pozycje, to jest trochę drożej. No to w zależności od czego, od tego, jaki ten krok będzie, to on trochę warunkuje cenę. No ale dwanaście i pół euro, czyli gdzieś tam, nie wiem, z pięćdziesiąt złotych pewnie. E, cena wam się na pewno wyświetli e, na dole. Ja teraz na szybko z głowy mówię, no wydaje się dużo za tosta z dodatkami, ale we Francji, no tak jak mówiliśmy, za frytki przed chwilą płaciliśmy też pięć euro e, gdzieś tam w biegu. To też jest dwadzieścia, to też jest dwadzieścia kilka złotych, nie?
Troszeczkę się przesuwa się ta, ta poprzeczka, co jest drogie, a z dodatków na uwagę zasługuje według mnie, według Kuby w zasadzie, e, sałatka. To jesteśmy we Francji, więc sałata z winegretem.
Ver.
Tak, salade vert, e, avec vinaigrette jest tutaj po prostu ur-, no, niebiańsko dobra, ten winegret był przepyszny.
Mi się wydaje, że tam barbecue było też jakieś, nie?
My, mi się wydaje, szczerze mówiąc, że to po prostu dobra musztarda, taka, która naprawdę ma dużo smaku i, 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 i no taka pełnia smaku.
No i też tam były te kawałki, były, Boże, nie kawałki, nie, ale chciałem powiedzieć ziarna gorczycy, prawda, więc to francuska też musztarda, przynajmniej u nas się ona nazywa francuska, nie wiem jak, jak tutaj.
Pe-, pestki dyni. A, ziarna gorczycy też były, tak.
E, no tak, ziarna dyni, ziarna słonecznika, naprawdę taka chrupiąca, no Boże, no zwykła zielona sałatka, ale naprawdę była super.
Dokładnie. Prostota i jakość składników.
No to co, polecamy to miejsce, to jest Croque and Pies.
And Pies.
E, bardzo blisko centrum. My tutaj od katedry dosłownie w kilka minut dotarliśmy. Urokliwy mały lokal w pięknej kamienicy, w pięknej okolicy, więc też to jest dodatkowy atut, że możecie sobie przez okno spoglądać i cieszyć się francuskim życiem po prostu.
I przemiły właściciel. Bardzo serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy.
Jesteśmy w Lille i wydawałoby się, że pójście do włoskiej knajpy to świętokradztwo niemalże, bo przecież jest tu sporo e, francuskich bistro, chociaż w sumie nie aż tak dużo, jak mogłoby się wydawać.
Właśnie, właśnie nie.
Jest bardzo multikulturowo, jeśli chodzi o kuchnię, nie?
Głównie burgery, frytki. E, <laughs>
Tak, ale też, ale też mnóstwo różnych kuchni. Byliśmy W takiej dzielnicy oddalonej Moulins i tam dużo, dużo takich różnych e, orientalnych kuchni.
Orientalnych, tak.
No a my poszliśmy do Barta. Bart, o, to jest taka focacceria i bez niej wizyta w Lille się nie liczy, dlatego że po pierwsze wszyscy tiktokerzy, którzy tutaj przyjeżdżają, odwiedzają to miejsce, a po drugie jest to naprawdę podobno świetna focacceria ze świeżymi składnikami.
No, pachnie cudownie.
E, robią te kanapki. No i mają cztery i dziewięć w Google, więc sprawdzimy, czy to naprawdę jest e, warta gra świeczki.
<laughs>
Poszliśmy, spróbowa- zamówiliśmy i teraz spróbujemy. E, ja mam focaccię wypełnioną, dosłownie wypełnioną, widzicie, tu jest naprawdę mnóstwo tej białej szynki, czyli jambon blanc. Do tego konfitura figowa i tu jest francuski akcent, mimo że to włoska, włoska focaccia, no to jednak z konfiturą figową, z której Francja też słynie, biały, świeży ser e, i roszponka. Ja próbuję, a ty może opowiadaj w międzyczasie, co ty...
Roszponka? Rukola? Roszponka.
Roszponka, roszponka.
Roszponka, przepraszam. To kolejny francuski akcent w takim razie, bo to też...
Ja próbuję, a, a ty opowiedz, co ty tam masz w międzyczasie.
Tak. Ja wzięłam kanapkę focaccię z mortadelą, z kremem z karczochów i z rukolą i do tego jeszcze też taki jakiś biały serek.
Mhm.
Dobre, słyszę, że dobre. <laughs>
O mon Dieu, można powiedzieć, bo ta konfitura figowa robi robotę. Czuć tę słodycz, ta słodycz z tym serem, do tego szynka naprawdę idealnie się uzupełniają. To jest po prostu coś niesamowitego. Prostota smaku, jak to kuchnia włoska, więc pod tym względem mamy Włochy, no ale pełnia smaku po francusku, no bo ta konfitura z tym serem i z tą szynką to jest naprawdę fantastyczne składniki.
No ja mam wy- kanapkę wypełnioną mortadelą, tej mortadeli jest tu mnóstwo.
To ty już włoskiej, ty francuskiej etykiety już tu nie przykleisz.
Nie, chociaż jest karczoch, a karczoch też jest, moi drodzy, tak.
Karczoch tu masz? O kurczę.
Karczoch też jest francuski, więc też właśnie spróbuj mojej, ja spróbuję twojej.
A jak twoja w ogóle?
Jest pyszna ta chrupiąca focaccia i w środku mortadela po prostu w tak cieniutkich listkach, jak, pa-, jak kartka papieru dosłownie.
Mhm.
I fromage, i, i, i no i nam naprawdę to jest przepyszne.
No, muszę się zgodzić. To bardziej włosko jednak smakuje, ale naprawdę jest pyszna.
Mm.
Mortadela, no nie wiem, czy trzeba jeszcze odczarowywać mortadelę, bo ona złą sławą w, przez lata się w Polsce cieszyła, no ale to jest taka najlepsza bolońska mortadela i w Polsce też szukajcie dobrej mortadeli, bo naprawdę da się już zjeść dobrą mortadelę z pistacjami nawet e, kupić i cieszyć się dobrej jakości mortadelą.
Myślę, że da się. Także we Francji też opłaca się jeść kuchnię włoską, bo jest przepyszna.
No i Bart polecanko.
Jesteśmy właśnie po naszej takiej francusko-flamandzkiej kolacji na wypasie. Byliśmy w restauracji La chtitebrigitte, która właśnie e, podaje kuchnię z północy Francji, bo Le Ch'ti to jest właśnie ten region, gdzie jesteśmy, ta Flandria francuska. E,
Każdy, kto oglądał film Bienvenue chez les Ch'tis, to wie, to jest chyba jeszcze dalej niż północ po polsku, tak?
dokładnie.
To jest ten film.
Tak, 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 tak. Jest świetny przy okazji, polecamy.
Tak, ale to tylko taka dygresja.
<laughs> Tak. Zamówiliśmy cztery wspaniałe lokalne dania.
Nie do końca wiedzieliśmy od razu, co to będzie, bo, bo były napisane nie tyle po francusku, bo po francusku byśmy dali radę, ale były napisane właśnie tutaj tym flamandzkim e, językiem, dialektem, więc e, ciężko było się zorientować na pierwszy rzut oka, co to jest.
Tak. Tak, a obsługa też nie do końca po angielsku tak mówiła i nie było w zasadzie tutaj przestrzeni też, bo to taka restauracja szybko, głośno.
Ale też chcieliśmy trochę zaryzykować. Powiedzieli nam, że to jest lokalne, no to, no to bierzemy, no zobaczymy, no przecież...
Tak.
E...
Trochę sprawdziliśmy.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Jedno wiedzieliśmy na pewno, to było carbonade flamande. Ja go jadłem, jak byłem w Brukseli, czyli to jest gulasz wołowy, taki z piwem robiony, idealny do maczania frytek, taki naprawdę zawiesisty, fajny gulasz, gęsty.
Flamandzki.
No i tutaj bez pudła trafiliśmy, było super. Kolejnym daniem, które ty wybrałaś z kolei,
Ja wybrałam potje vlees i jak sprawdziłam sobie, no brzmi po flamandzku totalnie, ale jeżeli jak przeczytałam, że to jest właśnie takie lokalne danie podawane z frytkami, z sałatką, no to stwierdziłam, dobra, biorę, spróbujemy.
no jak to brzmi?
Przeczytałam, że to jest danie, takie mięso w słoiku z galaretą i dokładnie to dostałam. Spodziewałam się czegoś, <laughs> tak, cały talerz mięsa, troszkę sałatki, do tego jakiś taki sos kwaśny, pikle to były z czymś.
Cały talerz mięsa.
Ciężko.
Ja myślałem, że to jabłkowe, ale nie wiem, w sumie musiałyby to być jakieś kwaśne jabłka, nie?
Nie, to kwaśne, kwaśne to było, kwaśne.
Tak.
I do tego właśnie te frytki takie świeżutkie, chrupiące, no te frytki tutaj są cudowne.
No dostaliśmy taką świeżutką dostawę, dali nam w takim, takim sitku, jakby, nie wiem, jak w durszlaku, żeby o tak.
To takim sitku, no.
No i dostaliśmy na środek stołu taką wielką porcję frytek i te frytki były chrupiące, gorące i świeżutkie naprawdę, złociste.
Przepyszne. Do tego jeszcze wzięliśmy frykadelkę, to jest takie mielone mięso w formie kiełbaski smażone.
Ale to nie jest kiełbaska tak naprawdę. W sumie to jest taki kotlet mielony w kształcie kiełbasy.
Nie, to też... Tak, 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 tak. Gdzieś tam w, w Chorwacji czy gdzieś też je się mięso mielone w takiej wersji, ale nie.
No ale nie porównujmy, tutaj to było...
To jest klasyk belgijski z kolei, też oczywiście z frytkami. Często w Belgii też podawany w bułce, no ale tutaj było w formie dania na talerzu. I ostatnim daniem, które z kolei, tak, ty jadłeś
Ja z kolei wziąłem jako swoje, to była kiełbaska, czyli sushi, sus, saucisse i chou rouge, czyli czerwona kapusta, do tego purée z ziemniaków, wszystko zapieczone w takiej pięknej e, patelence stauba, e, co też nie jest tutaj przypadkowe, że mówię, no bo to też wielokrotnie podkreślaliśmy, że Francuzi do tych detali przywiązują wagę, no i też mojemu e, bardzo, bardzo spostrzegawczemu oku nie uciekło to, że jak się podaje casserole, no to albo creusette, albo staub, a nie na pewno jakieś chińskie badziewie z temu.
saucisse? Saucisse.
I tutaj również podobnie było.
W ogóle to jest miejscówka, która na Google ma cztery i osiem gwiazdki, więc to jest naprawdę już bardzo, bardzo, bardzo dobra ocena z ponad dwóch chyba, jak dobrze pamiętam, tysięcy opinii, więc warto to miejsce odwiedzić, bo po pierwsze nie tylko to jest nasza opinia, tylko opinia bardzo wielu, wielu tutaj e, odwiedzających, a po drugie, no nam też bardzo smakowało.
Tak, tak, przepyszne te dania i naprawdę takie lokalne czuć było, że one są takie specyficzne tutaj dla tego miejsca. I, i te dania, w ogóle menu wygląda świetnie, napisane jakby odręcznie. Jest Q R kod, żeby zeskanować po menu angielskie, ale my sobie poradziliśmy z francuskim dopiero później, zobaczyliśmy flamandzkim w zasadzie.
Z flamandzkim sobie poradziliśmy. <laughs>
<laughs> Mam wrażenie, że tam niektóre nazwy tych dań były napisane właśnie w takim, takim regionalnym leśti francuskim. <laughs>
Tak, no i do tego dwa piwka, połówki sobie wzięliśmy po dwieście pięćdziesiąt mililitrów lokalnego piwa z Lille, no bo jak żeby inaczej. Nie obrażają się też, jak poprosicie o karafkę wody, ale to oczywiście jak wszędzie we Francji, więc tutaj śmiało. No i dania, jeszcze tak podsumowując, w okolicach dwudziestu euro wszystkie w zasadzie można zamówić. Wszystkie są tak od szesnastu do dwudziestu, dwudziestu jeden chyba najdrożej euro, dania główne. No są też oczywiście przystawki, są apero, jakbyście chcieli sobie do wina po prostu zamówić coś drobniejszego, ale powiem wam szczerze, że ja się w opór najadłem tym daniem głównym.
Ja też.
Oczywiście trochę się dzieliliśmy tutaj tymi daniami, no bo też chodziło o to, żeby spróbować różnych specjałów, ale no spokojnie tym daniem głównym się najecie.
Ale porcje są spore.
Myślę, że tak, że nie, nie ma konieczności brać trzech dań.
Porcje są tak. Nie, nie, nie. Porcje są porządne, do tego jeszcze właśnie te frytki w standardzie jako taki dodatek do każdego dania, także
No i może jeszcze dwa słowa o atmosferze. To ty powiedz, jak tam e, gdzieś odebrałaś wnętrze.
tak. Od wejścia, od wejścia jest głośno, tak radośnie, taki wiecie, zgiełk, restauracja jest żywa, pełna. Właśnie tutaj taka dygresja, nie zrobiliśmy rezerwacji, musieliśmy zaczekać na wolny stolik.
Pół godzinki, ale nie, nie staliśmy w kolejce, tylko powiedzieli nam, to przyjdźcie za pół godziny, poszliśmy się przejść.
Tak, pani Nie! Ale jak, jak przyszliśmy za pół godziny, to za nami stanęła kolejka tak na kilkanaście osób, także <laughs> mieliśmy szczęście.
Dobrze, że żeśmy tak w dobrym momencie się zaklepaliśmy sobie stolik.
Tak, także miejsce właśnie takie głośne, radosne, wesołe, takie tętniące życiem.
I nastrojowe też, nie? No bo też jest wystrój taki fajny, nawiązujący tak jakby, nie wiem, mam wrażenie do takiego lokalnego albo zajazdu, albo chaty takiej jakiejś właśnie regionalnej, nie?
Tak, na ścianach, no, na, na, na ścianach zwróciłam uwagę na takie stare zdjęcia ślubne czarno-białe, e, garnki, rondelki miedziane, e, jakiś szalik klubu sportowego, no takie bardzo klimatyczne miejsce.
Czyli polecanko.
Polecanko.
No i już pomału zbliżamy się do końca naszej kulinarnej wyprawy po Lille. Jako się rzekło, zaczęliśmy na słodko, kończymy też na słodko. Nie byle jakimi słodkościami, bo goframi, chociaż no to nie są takie gofry, o jakich myślimy, jak w Polsce je jemy na plaży w Juracie, to są takie <laughs> gofry, bardziej pewnie kojarzycie, takie wafelki e, przełożone, te akurat są wanilią z Madagaskaru, ale u nas w Polsce można kupić w sklepie takie karmelowe. E, tak, Pachną przepięknie i tutaj je kupiliśmy w cukierni Méert.
Holenderskie takie wafle.
To jest taka kultowa cukiernia holenderska, ale tutaj w Lille bardzo popularna. No i to jest herbaciarnia też. Przede wszystkim to jest herbaciarnia, mają mnóstwo herbat przepięknych, mają stare e, takie elementy ekspozycji nawiązujące do tych sta- starych herbaciarni.
Tak. No w ogóle cały sklep wygląda tak bardzo oldschoolowo, są herbaty w takich wielkich słojach, drewniane regały podświetlone, takie półeczki i ten zapach herbaty cudowny. To było dla nas zaskoczenie, bo nie spodziewaliśmy się, że to jest herbaciarnia. Wiedzieliśmy, że mają sławne gofry i po to tam przyszliśmy. Zresztą nie tylko my.
Bardzo dobre gofry, warte trzy dwadzieścia jeden, taki trzy dwadzieścia euro, więc to nie byle co, ale prawda jest taka, że warto ich spróbować, jak będziecie w Lille albo jak będziecie w jakimkolwiek innym miejscu, gdzie spotkacie cukiernię, herbaciarnię, teraz już możemy prawidłowo mówić Méert przez dwa E.
Mmm. Mer.
Naprawdę to jest bardzo przyjemne doświadczenie, bardzo przyjemny deser po naszej dzisiejszej uczcie i po całym kulinarnym doświadczeniu, jakie w Lille udało nam się e, otrzymać.
Tak jak Kuba zapowiedział, było słodko, trochę bardziej słodko niż zazwyczaj.
No tak, no tak, ale,
No ale to jest Francja, no słuchajcie, to jest królestwo słodyczy.
ale było też ciężko momentami, ciężko mam w tym, mam na myśli, że po prostu kuchnia flamandzka jest taka rozgrzewająca, no bo to jest jednak północ, dużo mięsa, dużo tłuszczu, no i czy to były te, ten gulasz flamandzki, czy to były e, jakieś tam inne dania, frytki z sosami, e, no mnóstwo dań, które udało nam się tutaj spróbować, mnóstwo różnych przekąsek e, i one wszystkie, o ile były właśnie e, z flamandzkie, no to były takie zdecydowanie rozgrzewające, e, gorące i raczej tłuste.
<laughs> Tak. No właśnie, frytki. Tak, właśnie.
<laughs>
I mimo że jesteśmy we Francji, to jednak ta kuchnia flamandzka, holenderska, belgijska tutaj bardzo mocno przesiąka, więc można tutaj e, poznać tę kuchnię, no może nawet bardziej niż kuchnię taką rdzenną francuską.
No zdecydowanie, zdecydowanie tutaj dużo więcej piwa piliśmy niż wina, chociaż to jest w ogóle do nas niepodobne.
Tak.
No ale naprawdę, kiedy bierze się taki carbonade flamande, no to czy można do tego pić wino? No pewnie można, pewnie dałoby się jakieś sparować, ale z piwkiem tutaj z Lille, z Lille e, wchodzi jak złoto. No, kończymy odcinek.
Kończymy.
E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żebyście nie przegapili żadnego innego odcinka. Klikajcie dzwoneczek, będziecie zawsze na bieżąco.
Zaglądajcie też na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, tam na bieżąco możecie zobaczyć, co akurat dzisiaj jemy.
No i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.